Uuu, nocą.
O, zajebiście.
<clears throat>
O, zajebiście.
Mhm. No zobaczymy. <clears throat>
Obrona, zajebiście.
No jeszcze raz powiedz zajebiście.
Zajebiście.
Jakie tu mamy wyzwanka, bo tak mówiliście, że coś nowego i...
No jest, są, są, są.
G S G dziewięć, uczcij pierwszy rok Rainbow Six Siege, korzystając z wyzwania, wygra dziesięć rund G S G dziewięć. A co to G S G dziewięć? To są te, jak one tam?
Żółte, Jagger, Bandit, Blitz i I Q.
To sobie to dodam. O, i wszyscy mi pozabierali oczywiście. <laughs>
No kurwa, jak tak szybko żeś se zajarzył. No, to, to ale...
Ale Japo- Japońca już ugrasz, stary. Będziesz rządził.
O ja. Chyba nasze komputery na siebie czekają. <laughs>
<laughs>
Jeszcze zerknę tak na szybko, co tu jest.
Jezu, kto się tam tak rozbija?
Łyżeczkę wyjebałem.
Aha, myślałem, że położyłeś delikatnie.
Prawe jajo mnie swędzi.
Cóż za zwierzenie.
Super.
Bo przeważnie lewe.
A gdzie my jesteśmy? Gdzie my... A, tu jesteśmy, tu jesteśmy. Nie, nie, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
Dobrze jesteśmy, dobrze jesteśmy.
Trochę się pogubiłem, wybaczcie, biegałem jak kretyn. To, to mnie tu się pcha.
Kurde.
Wow.
Ja muszę tu coś sprawdzić szybko.
A, dobra, tu postawię.
Mam tak około setki F P S-ów, a tak dziwnie jakby mi coś tak klatkowało.
No tak monitor ci pokazuje sześćdziesiąt herców, jak masz sześćdziesiąt hercowy.
Czy to wiesz co, nie chodzi o to, muszę zerknąć tu w opcję, co tu się działo z moimi ustawieniami.
I co, i co? Dronują nas?
Trochę odciążą. Zobaczymy, jak przy akcji to się będzie wszystko rozgrywało.
Jesteście na kamerach w ogóle?
Nie?
Ja tego dronika puścił.
A, to zobacz.
O, tu widzę kolega mamy przez ścianę do nas.
Zabili naszego. Na górze są.
Jo.
Tu przez ścianę mamy.
Oho, ktoś tu strzela.
No dobra, zabili mnie. Od łazienki wchodzą.
Jak go nie zabiłem?
Tu jest. Tu macie jeszcze. Marcin, dwóch, uważaj. Tarcza wchodzi.
Dobra.
Jest ta tarcza tutaj cały czas, Aruś do niej.
O, ale mnie piznął ładnie. Co on zrobił? A, z góry, z góry. Uważajcie, kapitał, on jest u góry.
Gdzie kapitał jest u góry?
Mm, pewnie nad tobą, Marcin.
E, jest dziura.
One friendly operator remaining.
Aha.
Nad, nade mną była dziura, wiesz?
Prevent further access to the biohazard container. Biohazard container securing paused.
Zabiłeś nożem?
Take out the hostiles.
Ładnie.
They've ceased attempting to secure the container.
Są na celu?
Jest, jest, jest. Dobrze.
Poczekaj, dziadostwo wychyli.
fifteen seconds.
Jest was dwóch, także spoko.
Ja jestem sam.
Time expires in ten seconds.
Ale z tamtej strony.
Padł.
Five seconds remaining.
Jeb, jeb go.
Nie, nie.
Jeb go.
Op four, last operator standing. Stop the
Uuu, ale jaja,
Dobrze.
hostiles from
ty.
On był poza tym, poza obrębem.
securing the container. Op four did not secure the container in time.
Aha.
Uh-huh.
A jak on leżał, to on się liczył w, w
Mission a success.
Tak, on się liczył w
tym?
Uh-huh.
obrębie, on się liczył w obrębie.
Aha.
Z kolei
Dobra, to bo
A tamten z
zamiast
sorry.
góry walił.
zejść, to strzelał bez sensu.
Sorry, ja myślałem, że...
Tak, a tamten z góry coś.
Ja myślałem, że ten, że on...
Znaczy, ja nie wiedziałem, czy drugi jest na punkcie, ale wiesz.
Nie, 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 to nie było, tylko powiem ci inaczej. Jeżeli jesteś na punkcie, ale dajesz się złapać w pułapkę, to co?
To ci, to cię zalicza jako przejmowany, tak.
To bronisz punktu. Tak samo jak leżysz ranny, też bronisz punktu.
Aha, kurwa. No dobra, patrz to...
To tak jak ja nie wiedziałem, że się zakładnika nie puszcza, nie? Jak zapierdaczałem, wiesz, na tej
No, no, dobra, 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 okej.
No wczoraj dokładnie z Arkiem nawet na ten temat rozmawialiśmy, że jak jest bomba i leżysz, to ci to, to przegrywasz, nie?
zasadzie.
Że jak cię powalą, to przegrywasz i od razu cię zabija. Ale jak jest zabezpieczenie terenu, jak cię powalą, na przykład do połowy, nie?
W obrębie to się liczy.
Tak, to to się liczy. Dokładnie.
Locate the biohazard container.
Czyli na przykład gdybym on leżał, a ja bym wyszedł, to mogliby mu zaliczyć, tak?
To koniec, wygrał. Tak, tak, to on by
Tak?
A, dobra, dobra.
ugrał to.
Dobrze, okej. A ja wiesz, specjalnie nie chciałem zabijać, bo mówię, ten drugi może przyjdzie. Myślałem zupełnie o kryteriach.
Bo będzie wiedział, skąd strzelasz, tak, dokładnie. To był dobry pomysł, nie?
Well done. Biohazard
Znalazłem.
Czyli mają nad nami.
container located.
Wiemy, wiemy.
Gdzie tu trzeba startować? Słuchajcie, jak siódemkę nacisnę.
To by było najlepiej chyba zachodni
Nie wiem.
Od auto...
wjazd.
Tak?
Mhm.
Dobrze.
Najbliżej, tak mi się wydaje, że będzie.
No to proszę
Ten seconds.
Bliżej niż główna brama.
za zachodni ham.
No dobra.
Five seconds to go.
Widzę, że ktoś tutaj słaby.
Znaczy, kurwa, tyle w tą grę się gra, ale no czasami się nie pomyśli.
Ale człowiek uczy się wszystkiego, nie?
Proceed to biohazard container location.
Jak będziecie strzelać w kamery, nie odwalcie mnie. Ja mogę was, wy nie, mi, mnie nie, nie.
Super.
A jak my tam wejdziemy do góry? Jak my zawsze tak wchodziliśmy na Ninjasa?
Trudno powiedzieć.
Mój operator nie chce wejść tu.
Którędy wy wchodzicie w ogóle gdzieś indziej?
Tyłka.
I D scanning. Located a biohazard container.
<clears throat>
Gdzie wy jesteście? A, wy tu. Wykryto mnie, kurwa.
Dobra, jak zaczniecie robić akcję, to ja z tyłu będę wchodził. Chociaż w zasadzie, słuchajcie, my mamy coś takiego jak dron, nie?
No.
Mamy.
Dron. To czemu by go...
Drone activated.
Fuck, mój dron jest popsuty. Dali mi popsutego drona do akcji. Ogarniacie?
Kurwa, to można wbić w sumie.
Jest puste, te pomieszczenie jest puste, słuchajcie.
Kurwa, wyszła do mnie! Uwaga, panowie! Caveira tutaj! Przesłuchuje mnie! Już wie, gdzie jesteście.
Dobra. No nie.
Nie wiem, jakim cudem ona wiedziała, gdzie ja tu jestem, nie?
Wallhacki ma. Tu biegnie.
Ale kurwa.
Biegają, biegają.
<clears throat> Skrócili mnie.
Wrócili.
Tak, wiedzieli, gdzie jest.
Już wiedzą, gdzie jesteśmy, tak. O Jezu, tam było dwóch. No, termit, termit dobrze się je.
Dobra, synuś.
Dobrze, dobrze się i nie trafia. <laughs> Ja mówię, o.
No. Ja się tam nie śmieję wcale, bo którąś kiedyś taki ja miałem. Tam gdzie Aruś patrzyłeś, tam był ktoś, na pewno róg.
No.
Dobra, sprzątnął tego.
Friendly, last operator standing.
Ole kurde mnie zabił.
Nie do wiary, nie?
No.
Ja to widziałem. Mnie też tak w sumie szybko sprzątnął. Wiesz wszystko, ile nas sprzątnął ty?
Hmm.
Ale ładnie poszli do nas. Nie, szacun pełen.
Zaraz będę. Uuu.
O Jezu, aż podskoczył ty.
Uiu.
<clears throat> Kłaczek.
Ja?
Szafki w zbrojowni.
Marcin. Operator.
No właśnie myślę.
Weź Jaggera.
Nie mogę.
Szakal, szakal ci ukradł, to jego wina.
<laughs> Ale tym Navy Seals też mamy do ugrania, to...
Nie no, powtórzyli te wyzwania, naprawdę.
Jestem.
Bez...
Barricade the room.
Już nie mają co wymyślić.
Ale nie, wszystkie się nie powtórzyły, ale faktycznie duża
We need to protect the biohazard container.
No, nie gadaj.
część.
Już nie mają co wymyślić po prostu.
Nie, no a Rusków,
A Japońców...
Japońców długo nie będziesz miał. Pamiętasz, jak było z Navy Sealsami albo z...
No, bo każdy grał, bo to świeża postać, nie?
Located the biohazard container.
A tak to wymusili granie innymi.
No tak.
Ten seconds.
Wykryto gdzie gdzieś skurwiel jest.
Five seconds.
Gdzie by tu jeszcze ścianę postawić?
Protect the biohazard container at all costs.
Mam ścianę tam twardą, nie wiem gdzie jeszcze.
A jo, ja też.
<gasps> Kogo zabiłem?
O lala.
Gdzieś ty strzelał?
Tutaj. Ja pierdoczę. Sorry, stary.
A czemu tam strzelałeś, Darek?
No bo chciałem dziurę zrobić, jak będzie wchodził na ten, żeby go skrócić.
O, żeś kurde zrobił.
Eee.
Zawsze mi przebiegasz przed maską.
Dobra, no nie, nie gniewam się, też miałem takie odchyły, także. No, pech chciał, że akurat ja.
To dobrze, że ty, a nie ktoś obcy. Bo by mógł mnie chcieć wyrzucić.
Nie ma już takiej chyba możliwości, nie wiem dlaczego.
Nie wchodzą tu? Po co ja filuję? Po co ja szakala zabiłem?
Wchodzą od tego doka tam, co tutaj zabezpieczał, dron wjeżdża.
<clears throat>
Tu Aruś po twojej lewej będą wchodzić, wiesz?
Tu?
Mhm. Tu za ściany, bo coś granaty leciały. O. U Frostki coś się dzieje, bo padła. Teoretycznie no mógłby ją ktoś uratować, nie? Ale...
Iść do niej, czy nie?
Mhm. Tak bezpiecznie. Uważaj tam. No ona tu nikogo nie ma, nie? Popatrz.
No wróćcie powoli do mnie.
Dobra. O Jezus! Jest tutaj baba! Zginąłem. Kurde. Chociaż pomogłem las.
Dog on the right. On the right. Right, right, right.
Ale mi wypierdoszyło.
Ale dog sieje, ojeju.
Dobra, ja na Marcinie będę. Marcin bezpiecznie i nie maszuje.
Czy Frostka będzie chciała skrócić?
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Ej, panowie, ale pełna jasność, ja już mam dwa kile, nie?
Your location has been compromised. Op four, last stop standing.
Dobra, Frostka skróciła.
Ładnie.
O,
No.
O, patrz.
opuścił grę.
Czemu tak? Ciekawe.
Opuścił, opuścił. Nie, nie, że go wywaliło.
<clears throat> Znaczy, no tego nie wiemy chyba, nie?
No, to prawda. Ale wczoraj mia...
Nie, zobacz, opuścił, bo jakby, jakby go wywaliło, to by była taka klepsydra w środku.
Aha, reconnect.
A.
Mhm, tak, tak.
A wczoraj ja miałem problem z połączeniem, nie mogłem się połączyć i dostałem karę, że wyszedłem z meczu.
Dokładnie.
A no widzisz, czyli też tak może być.
No.
Kurde, to też nie jest tak do końca, nie? <clears throat>
Hmm.
Nie wiedziałem, na kogo się zdecydować, bo chciałem w pewnym momencie wziąć tego Blitza.
O. Ja tak samo.
Ale stwierdziłem, nie, nie.
You need to locate the
Ja też mówię,
Cze.
biohazard container.
kurde, zostanę, nie daj Boże, sam na sam, to tarczą nic nie zrobię.
No nie no, zasłonisz się.
No jedyne co, no, ale tak to kurde, żeby zabić kogoś za tej tarczy, to uuu. W moim, przy...
Liz jest fajny, cicho.
moim przypadku jest ciężko.
Good work. The biohazard container has been located.
Z blica kogokolwiek ustrzelić.
Wraca, wraca, zobacz. Wywaliło go.
Wraca?
No wrócił.
Wraca, wraca, wywaliło go.
Wywaliło go, czyli.
Albo szybko sobie internet odciął i... Są różne patenty, tak żeby ogarnąć, nie? Dolina, standard.
Ale co to ma za znaczenie?
A ty już, kurde, węszysz jakiś podstęp.
Ten seconds to insertion.
No uważajcie teraz.
A gdzie tu startujemy, panowie? siedem idzie, gdzie, gdzie?
Próbuję sobie to jakoś normalnie wytłumaczyć, ale się nie da.
Five seconds before insertion.
Wjazd? Od wschodu?
Drama zwykła.
The biohazard container and secure it.
To ja od wschodu wjeżdżam. To jest dobry, wybaczcie, pomysł, żeby tu wjeżdżać? No nic, schodzę.
Czemu nie?
<clears throat> O Jezu.
Spokojnie.
Co, znowu kogoś odwaliłeś?
Nie, bo to jest prąd, potrzebuję Thatchera.
Odwalaj, odwalaj.
O ja.
Ja dzisiaj jakoś tak kurwa taktycznie.
Ja, ja dzisiaj nie potrafię nic zrobić fajnego.
No wszyscy w jednym miejscu jesteście.
Tak?
No.
Asysta w zranieniu? Czyli kogoś musiałem trafić.
Bo tam był koleś. Z dziurą.
Widocznie gdzieś trafiłem coś, kogoś.
No.
O Jezu!
Gdzie to?
Przez deski mnie skanowała, po waszej lewej.
Ale z której strony?
Tam, dokładnie tak. Przez tą, przez te drzwi.
Gdzie ja patrzę?
Tak. Róg tam był. <clears throat> Szutnij sobie, jest!
Gdzieś kluczy. Dobra.
Spójrz na postać, zobacz, co to było.
Czemu ja tu nie mogę wejść, kurwa?
To chyba nie był róg.
<clears throat>
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Kurwa, czemu ja nie mogę tu wejść, ty? Ja pierdolę, co za pojebana gra.
Aha.
No nie mogłem wejść, kurwa. Ty, nie mogę, <laughs> kurwa, wejść, mi się gra zbagowała. Ja pierdolę.
One op four remaining.
Dostałem asystę.
O Jezu!
Co ty się, Arek, stało?
fifteen seconds left.
Ależ ty.
Dobra, wstań sobie. To się kucnij.
Ten seconds left.
Skanuj.
Five seconds remaining.
Nie, wróć! A, dobra.
<laughs> Nie, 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 ale
Op four
Cztery
już nasi byli, spoko.
neutralized.
sekundy były. <laughs>
Successful.
O dobrze, że on na mnie się uparł, to nasi mogli ten. W antylopie celował, miał odwrotnie kolana.
<laughs>
U mnie kolega tak potrafi wygiąć i strasznie ohydnie to wygląda.
O ja pierdoczę, nie wierzę w to, że to się da tak zrobić w ogóle. Dobranoc, córeczko.
Dobranoc. <laughs>
<clears throat>
Błagam cię, gram znowu Jägerem i nie chciałbym zginąć. Stanowisko obsługi chodźmy. Albo nie.
Urodziny, że ja nie będę wiedziała.
Dobrze. Tylko nie trzaskaj, kochanie.
Biura, tam gdzie oni. Zaraz będę.
Znowu, wiesz co, jest pierwsza gra wieczoru i nie czuję się tak pewnie na tym polu bitwy.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Gdzie my jesteśmy w ogóle? Co to za kanciapa?
Gdzie tu, gdzie oni?
Aha. Dobrze, że mówicie moim językiem.
<laughs>
Op four drone has found the biohazard container.
Ej, a co mi przerwało kładzenie, kładzenie? Kładzenie kładzenia mi się składza, składało.
Gdzieś to chyba twitchkowy jest. Wykryto cię.
Ten seconds to insertion.
Zabiję cię jak Irlandię.
Five seconds.
Aha.
Może być.
<clears throat>
Protect the biohazard container at all costs.
O Jezu.
O Jezu, what?
Głupia gra.
<clears throat>
A D S deployed and ready to go.
Oj, oj. O ja! To, to my?
You can stop
Nie.
Zabili nam zdzirę.
worrying about grenades now. Deploying A D S.
Nie wiem, gdzie siedzieć, wiesz? Jesteśmy tylko we dwóch na celu.
Dobrze, dobrze. Tylko... O kurde, dobra. Marcin, wracaj chyba. Czy ty... Tu jesteś jeszcze.
Mam Maruś plec za plecami twoją kamerkę, także.
Hmm, co oni knują?
Jest nas trzech.
<clears throat>
Na TeamSpeaku.
A, z... A nie wiem, co oni zrobili.
Tutaj Oruś, poczekaj.
<clears throat>
Dobra, postraszyłeś? I spokojnie.
O fuck. Rzucili mi kurde granata.
O, ale skurwił mnie. <laughs> Twitchka jest ledwo żywa. No ale niestety to nie daje.
A gdzie ona cię powaliła w ogóle?
Ja byłem w korytarzu, wiesz. O kurwa, to żeś szybko.
O.
C cztery rzuciłem. Mam nadzieję, że je słyszą.
Kac, czy tamta biegnie na ten?
<clears throat> Tak.
Aruś wchodzą?
Jo. I to grubo, stary. Panie. Chyba na low.
Ta. Tutaj jest zdzira. Kurwa, mógłbym tak naprawdę ją skrócić.
Nie, nie, nie. Bo jak ja zostanę sam, to przegram. Idzie, idzie.
No to drona odpierdol. Szakalu.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Ibi?
Nie chcę, nie chcę, niech się głowi. Patrz tam kamerę na nią.
Poczekaj. Odjebała już tą kamerę.
fifteen seconds left.
Nie, dobra. Ja nie mogę, bo przejął to Katsuro.
Mhm.
Time expires in ten seconds. Prevent further access to the biohazard container. One op four remaining.
Którędy wbił?
Five seconds remaining.
Wydaje mi się, że po mojej lewej.
Friendly, last operator standing.
Leży, leży, leży za, za murkiem.
Tak,
Dobrze.
No
ładnie.
Op four failed to secure the container in time.
dobrze. Dobrze, że się wyskanować dałeś.
Mhm.
Mission success.
Ale leżał, kurde, jeszcze się patrzył tak na mnie przez sekundę, bo tam był trup, nie?
Ale to leżenie to jest dramat, nie?
Ale nie, tam był trup jeden i kurde, tak idealnie leżał wcelowany w moją stronę.
No, Arek, bardzo dobra gra, o co ci chodzi?
Bardzo dziękuję. Ale ja coś mówiłem, że źle?
<laughs>
Nie. Dobrze poszło.
Mhm.
Ten początek, jak w tej rundzie, jak oni, kurde, co oni bronili, jak nas pojechali fantastycznie. Jestem pod wrażeniem.
O kurwa. Złoto cztery czy was pojebało?
Ja mam srebro trzy, moi drodzy.